Akcja W O P w Lubaniu Śląskim. Gdzie nie, to żadne nieporozumienie. Ta akcja jest jak najściślej związana z naszą służbą. I choć, powiedzmy, niezbyt wojskowa w swoim wyrazie, znaczenie. To wielka batalia na froncie kulturalnym i artystycznym. Przegląd repertuarowy zespołów amatorskich przy jednostkach W O P. Tu w Lubaniu występowały zespoły z jednostek południowych i zachodnich. Zajrzyjmy teraz nad morze. W dziesięć dni później na gdańskiej estradzie odbyła się druga tura tej samej imprezy. Zaprezentowały się zespoły północnych i wschodnich jednostek W O P. Surowi krytycy, owszem, wytknęli to i owo, ale przegląd dowiódł, że amatorska działalność artystyczna osiąga coraz to wyższy poziom i kształtuje się we właściwej atmosferze zrozumienia i opieki ze strony dowódców i aparatu politycznego. Publiczności występy bardzo się podobały, a i szef zarządu politycznego nie poskąpił dowodów uznania, honorując niektórych solistów dyplomem. Proszę, były nawet nagrody rzeczowe, gdy nakazywały to względy płci i wieku. W tym samym okresie na Dolnym Śląsku pułkownik Tadeusz Tymicki patronował imponującej paradzie sił i tężyzny. Odbyły się tam tegoroczne centralne mistrzostwa W O P w lekkoatletyce i pływaniu. Na rozmokłym stadionie Lubania Śląskiego, bo lało jak w cebrach, drużyny Gliwic i Chełma rozegrały finałowy mecz piłki nożnej.
Osiągnąwszy wynik dwa do jednego, drużyna Chełmiaków za jednym zamachem zagarnęła zwycięstwo, mistrzostwo W O P na rok sześćdziesiąty drugi i puchar ufundowany przez redakcję Granicy. Niepogoda zagnała siatkarzy pod dach hali sportowej w miejscowej szkole. Ciasno tutaj, ale to nie osłabia werwy graczy. Zwyciężyli gospodarze z Lubania, pokonując w finale drużynę Górnoślązaków. Najprzyjemniejszy moment. Zwycięzcom życzymy owocnej obrony tytułów w przyszłym roku. Jedźmy teraz na ziemię płocką. Tu, w pięknym mieście Bystrzycy, odbyły się konkurencje pływackie. sto metrów kraulem. Kibice, jak to się mówi, wyszli sami z siebie. Ale ostatecznie po zażartej walce szeregowy Dworak zwyciężył całkowicie o własnych siłach. Ogłaszamy bieg na sto metrów stylem grzbietowym. I tu także Dworak, tym razem przez nikogo nie zagrożony, przydał jeszcze jeden listek do pływackich laurów swej macierzystej pomorskiej brygady. Z kolei sztafeta trzy razy sto metrów stylem zmiennym. Po przepłynięciu pierwszej setki na grzbiecie, następny zawodnik startuje w stylu klasycznym, żabką, jak się zwykło mówić potocznie.
I wreszcie na ostatek styl dowolny, niemal zawsze kraul. Zwycięża znów Szczecin, wygrywając wszystkie dystanse. W słonej wodzie moczeni. Nic dziwnego, że potem tak celebrują zwycięstwo. Teraz konkurencja typowo wojskowa. pięćdziesiąt metrów z granatem w umundurowaniu. Tu szeregowy Ryński, też ze Szczecina, ustanowi nowy rekord W O P pięćdziesiąt trzy i cztery dziesiąte sekundy. Trudny bieg. Granat ciąży, a nie śmie się zanurzyć. Trzymaj się, koleś, choć ciężko ci idzie, doceniamy rzetelny wysiłek i wolę zakończenia biegu. Z Bystrzycy niedaleka droga do Kłodzka. Na tutejszym stadionie mierzą siły lekkoatleci. Bieg na czterysta metrów. Wygrywa reprezentant gospodarzy, szeregowy Pluta z Kłodzka. Sztafeta cztery razy sto metrów. Tu zasłużony tryumf odnosi szkoła oficerska. W skoku w dal zwycięża szeregowy Wiewióra z Krosna. Pchnięcie kulą przynosi miłą niespodziankę. Wynikiem czternaście metrów i cztery centymetry kapral Tadeusz Dudek z Gdańska ustanowił nowy rekord W O P. Liczna konkurencja w biegu na pięć kilometrów dostarczyła widzom zrozumiałej emocji. I nie na darmo. Również tu, osiągając rezultat szesnaście minut dwie i pięć dziesiątych sekundy, starszy szeregowy Ryszard Nowak z Brygady Lubuskiej wpisał się na listę nowych rekordzistów W O P u.
W sumie tegoroczne centralne mistrzostwa W O P były dobrym sprawdzianem tężyzny i sprawności fizycznej w naszych szeregach. Bilans wyraził się liczbą ośmiu nowych rekordów. To nieźle. Widomy znak dbałości o należytą kondycję fizyczną w O S W O P w Gliwicach, Koszalinie, Lubaniu, Szczecinie. Brawo koledzy, tylko tak dalej. Brygad, które tamtym nie dotrzymują kroku, nie będziemy wymieniać. Wierzymy, że w przyszłym roku potrafią wyrównać front, nawiązać jeszcze bardziej zaciętą, szlachetną walkę sportową, że przysporzą nowych rekordów, a nam, zatwardziałym kibicom, dostarczą świeżych, jeszcze silniejszych emocji.